Musicie mi naprawdę wysłać coś na Xboksie, naprawdę. Pokażę wam mój nick, ja już tym, tym tak dużo grałem, nie ten kodzie, tylko Antek siedem, podłoga siedem dwa siedem dwa, tutaj na końcu. Pokażcie się teleport tu, naprawdę, musicie się, nie, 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 to. Mm, Wpis. Musicie kliknąć tutaj, musicie napisać Anty. Musicie tak napisać, o nie. Pokażę wam jak. siedem, dwa, siedem, dwa. Musicie mi jakiś komentarzyk i dać takiego, patrzcie, sinisterka takiego. Dać takiego sinisterka i dajecie. Dajecie takiego sinisterka mi. Tylko musi, ja mam wszystko załączyć. Muszę tylko, tylko sobie. I to tyle. Bye, bye, bye. Tylko mnie wyrzuca tak już.